Wiele zapisów Zielonego Ładu jest dobre, że chce, żeby były wprowadzone w życie, że Donald Tusk zrobił bardzo dużo. Premier Donald Tusk zrobił bardzo dużo odnośnie Zielonego Ładu, kiedy została wprowadzona największa ilość zmian, a wczoraj zostało wprowadzone rozporządzenie, które realizuje postulaty złożone przez Solidarność Rolników Indywidualnych. Więc pan następnym razem, jak będzie gadał głupoty, niech się zastanowi, bo ośmiesza pan Solidarność Rolników Indywidualnych.
Moment, moment. Ale Koalicja Obywatelska nie składała jeszcze wniosku, tak? Nie było? Nie było. Bardzo proszę, pan poseł Michał Kołodziejczak w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej. Powstrzymajcie państwo swój entuzjazm. To nie koniec dzisiejszych obrad.
Kiedy następnym razem pan Sachajko będzie składał wniosek formalny w imieniu Solidarności Rolników Indywidualnych, to niech pan z nimi to skonsultuje, bo przewodniczący Obszański mówi, że wiele zapisów Zielonego Ładu jest dobre, że chce, żeby były wprowadzone w życie, że Donald Tusk zrobił bardzo dużo.
Musi wam wystarczyć.
Premier Donald Tusk zrobił bardzo dużo odnośnie Zielonego Ładu, kiedy została wprowadzona największa ilość zmian, a wczoraj zostało wprowadzone rozporządzenie, które realizuje postulaty złożone przez Solidarność Rolników Indywidualnych, bo Solidarność Rolników Indywidualnych ustalała razem z przedstawicielami Ministerstwa Rolnictwa postulaty, które wczoraj zostały w dużej części zrealizowane, więc pan następnym razem, jak będzie gadał głupoty, niech się zastanowi, bo ośmiesza pan Solidarność Rolników Indywidualnych.
Moment, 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 moment. Państwa repertuar poszerza się, jeżeli chodzi o występy wokalne, z czego się bardzo cieszę, a więc ten chór czeka nas w sposób niewątpliwy. Już nie tylko o pośle Braunie, ale też i o prezesie naszego klubu. Coraz lepiej, ładniej, chóralniej. Cieszę się z tego bardzo.